Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj danie jednoosobowe, szybki posiłek, jako ciepła kolacja bądź yy, obiad, ale sprawdzi się także na zimno jako przekąska na wynos. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz filmik, zapraszam. Mam tutaj jeden filet y, drobiowy, to jest pierś kurczaka, około dwieście gramów. Mięso już jest umyte i osuszone. Ja odkroiłam z niego takie bardziej nieładne kawałki i jest gotowe do dalszej obróbki. Odstawiam je na bok i szykuję szybki sos. Do miski dodaję jedną łyżkę ostrej musztardy. Są to proporcje na jedną osobę, jedna pierś z kurczaka, więc odpowiednia ilość sosu, ale jest to bardzo uniwersalny przepis i oczywiście ilość mięsa i ilość sosu można proporcjonalnie zwiększać. Do musztardy dodaję teraz łyżkę cukru trzcinowego oraz łyżkę taką niepełną białego octu balsamicznego. Czasami ten cukier trzcinowy i ocet podmieniam na łyżkę miodu lub łyżkę syropu klonowego. Sos smakuje wówczas w obu wariantach nieco inaczej, ale w każdym z tych wariantów jest bardzo smaczny, więc w każdym z przekonaniem polecam. Dzisiaj cukier trzcinowy i ocet. Do tego dodaję mniej więcej pół łyżeczki ostrej papryki, ostra czerwona papryka lub na przykład pieprz cayenne. I jedną lub dwie łyżeczki ziarna sezamowego, w zależności od tego, czy lubimy sezam, czy nie. Ja dodaję dwie łyżeczki. Całość dokładnie mieszam. Sprawdzam smak, jest super. I pasta, bądź taka gęsta marynata gotowa. Teraz wracam do mięsa. Z obu stron przypruszam je solą oraz smaruję przygotowaną przed chwilą pastą. I gotowe, tak przygotowane mięso można teraz odstawić do lodówki na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, żeby przegryzło się z przyprawami z marynaty, lub wstawić od razu do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu bądź do dwustu stopni Celsjusza piekarnika. Piekę na drugiej półce od dołu lub na środkowej półce przez jakieś piętnaście dwadzieścia minut, do czasu, kiedy mięso w środku się upiecze, a z wierzchu będzie ładnie zrumienione. Piekę w funkcji grzanie góra-dół. I wrócę, kiedy mięso będzie gotowe.
Tak wygląda mięso po dwudziestu minutach w piekarniku. Ja pięć minut przed końcem pieczenia, czyli po piętnastu minutach zmniejszyłam grzanie do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, czyli przez piętnaście minut piekłam w dwustu stopniach Celsjusza, przez ostatnie pięć w stu pięćdziesięciu stopniach Celsjusza i oto efekt. Mięso wyjmuję z piekarnika i zostawiam na jakieś kilka minut, może pięć minut, żeby nieco odpoczęło, po czym kroję i od razu podaję. A pachnie naprawdę wspaniale. Soczyste i naprawdę przepięknie pachnące. Smak za chwilę ocenię, a Wy będziecie musieli ocenić sami, jeśli skusicie się na to danie. Ta skorupka nie jest skarmelizowana, sos jest bardzo ładnie zapieczony, ale jest taki, jak widać, delikatny i naprawdę fajnie osnuwa to mięso, wzbogacając jego smak. Po tych pięciu minutach, jak widzieliście, przekrawam i podaję od razu, póki gorące. I gotowe. Podaję oczywiście na gorąco z ulubionymi dodatkami. Będzie świetnie pasował z wszelkimi dodatkami, jakie lubimy, bo jest to bardzo uniwersalny sposób na kurczaka. Zatem ryż, pieczone ziemniaki, gotowane ziemniaki, kasza kuskus, zwykła kasza, kasza pęczak i to zarówno taka w kierunku słodkim przyrządzona, jak i w takim kierunku pikantnym. Będzie smakował także bez węglowodanowych dodatków, na przykład z prostą, chrupiącą surówką z dowolnych świeżych składników, czy na przykład z kiszoną kapustą z dodatkiem czerwonej papryki. Mam nadzieję, że mięso Wam posmakuje. Jak sami widzieliście, bardzo proste i sprawne do przygotowania. Jest doskonale upieczone, soczyste, a ta słodko-pikantna skorupka z wierzchu, złamana ziarenkami sezamowymi, naprawdę doskonale tu pasuje i podkręca jego smak. No ale kończę gadanie, bo czas podawać kurczaka na stół. Na koniec raz jeszcze zachęcam do wykorzystania tego przepisu i życzę smacznego.